Gościem naszego studia jest wicemarszałek województwa małopolskiego, pan Józef Gawron. Dzień dobry, panie marszałku. Panie marszałku, jakie znaczenie dla pana, dla miasta, dla regionu ma takie spotkanie jak to nasze dzisiejsze, taki kongres?
Przede wszystkim dla nas to jest zaszczyt, że 9. edycja Polskiego Kongresu Przedsiębiorczości jest w Krakowie, jest w Małopolsce. Jest już po raz drugi, ponieważ uważamy to za bardzo ważne przedsięwzięcie dla rozwoju biznesu w Małopolsce, tego biznesu w nowych technologii, innowacyjnego, tego, który jest tym impulsem dla rozwoju całego regionu. Małopolska jako region ma bardzo wiele atutów. Można by zacząć od tych walorów historycznych, bo przecież tu jest tak wiele zabytków wpisanych na listę UNESCO. Od walorów przyrodniczych, 6 parków krajobrazowych, wiele terenów bardzo interesujących pod względem właśnie zachowanej przyrody, ale też pod względem gospodarczym. Tutaj tak wiele powstaje startupów, tutaj są inkubatory przedsiębiorczości, a bazą do tego całego rozwoju gospodarki innowacyjnej są uczelnie. Małopolska jest zagłębiem edukacyjnym, akademickim, naukowym. Ponad 260 centrów badawczo-rozwojowych, które tutaj działa. To jest między innymi ta podstawa, to fundament dla tworzenia nowych technologii, rozwijania biznesów kreatywnych, twórczych, tego biznesu przyszłości.
Czyli stawiacie na synergię nauki z biznesem, myśląc o przyszłości. Od kiedy taką strategię podjęliście? Bo to jest coś, co wydaje się dzisiaj jest oczywiste, ale myślę, że parę lat temu jeszcze nie.
Wieloletnia strategia rozwoju województwa małopolskiego bazuje na tym, żebyśmy wykorzystywali tą twórczość, tą kreatywność naszych mieszkańców, bo Małopolanie umieją pracować, wykorzystują to koncerny, które lokalizują chociażby tutaj bardzo dużo, bardzo dużo centrów BPO, Business Process Outsourcing. To tam jesteśmy na pierwszym miejscu, jeśli chodzi o liczbę zatrudnionych pracowników, jeśli chodzi o tego rodzaju usługi, ale chcemy także pobudzać te obszary, które są dla nas istotne, które związane są z zieloną energią, ze sprawiedliwą transformacją, z rozwiązywaniem problemów dla samorządów dotyczących właśnie przy obecnych cenach energii, a chociażby miasta są bardzo energochłonne, żeby tutaj znajdywać rozwiązania w oparciu o tą bazę naukową, w oparciu o badania, o naszych naukowców i łączyć biznes, przedsiębiorców ze środowiskiem naukowym przy wsparciu przedstawicieli administracji rządowej i samorządowej.
Mamy trudny czas, panie marszałku, bo jeszcze nie otrząsnęliśmy się z pandemii, a już jest wojna na Ukrainie, problemy gospodarcze, wysoka inflacja, nie wiadomo co tam za rogiem jeszcze nas będzie czekać. W jaki sposób samorząd, władze te lokalne, samorządowe wspierają dzisiaj przedsiębiorców, bo to wsparcie oni zawsze gdzieś tam potrzebowali, chociaż często mówili, że nie przeszkadzajcie nam, a my sobie damy sobie radę sami. Ale wydaje mi się, że czasy są takie, że oni dzisiaj potrzebują większego wsparcia. Na jakie mogą liczyć?
Przede wszystkim samorządy jako, zwłaszcza dużych miast, jako jednostki organizacyjne mają przedsiębiorstwa, czasem bardzo duże, które zaspokajają potrzeby mieszkańców. Chociażby patrząc z punktu widzenia województwa małopolskiego, my nie tylko podejmujemy przedsięwzięcia dla rozbudowy infrastruktury drogowej, kolejowej, ale prowadzimy też spółki, które realizują te potrzeby. To są zadania, które w jakiś sposób potrzebujemy wesprzeć tym potencjałem badawczym i naukowym tych właśnie ośrodków badawczo-rozwojowych, które w Małopolsce działają i je realizować. To wymaga też pozyskiwania różnego rodzaju funduszy na rozwój. Takim tematem, jednym z wielu dla nas istotnym w tym czasie jest na przykład wspieranie wszelkich inicjatyw, które dotyczą rozwoju technologii wodorowych jako paliwa przyszłości, jako czegoś, co bo paliwo wodorowe jest neutralne dla klimatu, neutralne dla środowiska i jest tym rozwiązaniem, z którego samorządy chcą korzystać, tylko potrzebujemy tych wszystkich technologii, techniki, wiedzy, a więc trzeba w te tematy wejść.
Ale wejdę panu teraz w słowo. Ten program już jest robiony, jest pilotażowy program właśnie pod nazwą Hydrogen. Proszę powiedzieć nam, na czym on polega, jak bardzo jest innowacyjny i kiedy możemy liczyć, że będzie wdrożony jako już taka, chciałby się powiedzieć, norma.
My już jesteśmy w tym programie, to jest w ramach inicjatywy Awangarda, inicjatywy, która łączy w formie stowarzyszonej regiony Europy, które w tej technologii wodorowej mają coś do powiedzenia i chcą współuczestniczyć w badaniach różnych rozwiązań. A to, że akurat Kraków będzie za chwilę siedzibą pierwszego spotkania tej inicjatywy wodorowej, inicjatywy Hydrogen, to jest potwierdzenie, jak my bardzo jesteśmy w tym zainteresowani. To zostało w Europie zauważone. Takie formy współpracy, one są potrzebne do tego, żeby z jednej strony nawiązywać połączenia dla wymiany doświadczeń i wiedzy, ale także stwarzać naszym uczelniom i tym zakładom badawczym pozyskiwanie grantów, środków na badania. To połączenie wiedzy, finansowania i wchodzenia jakby w takie tematy wspólnie prowadzone dla korzyści wszystkich państw Unii Europejskiej, to jest też cel naszej polityki gospodarczej, jeśli chodzi o województwo.
Chce pan powiedzieć, że inne województwa, inne regiony mogą się od was tego uczyć?
Mogą się tego od nas uczyć, natomiast my jakby nie oglądamy się. W wielu elementach wyprzedzamy to. To też zostało zauważone w Unii Europejskiej, że my zostaliśmy docenieni jako region innowacyjny na stopniu wyższym niż inne województwa w Polsce. Nie patrzymy na to, czy jesteśmy docenieni, czy nie. My po prostu chcemy w tym być i uczestniczyć i stąd w tego typu projekty No, włączamy się. Kolejnym przykładem jest włączenie się do sieci Neureus, która dotyczy wykorzystania technologii kosmicznych i na przykład zaproponowania przedsiębiorstwom dostępu do tych danych, które można satelitarnie pozyskać, a wykorzystać chociażby w rozwoju przedsiębiorstw pod względem logistyki, upraw rolnych, wielu, wielu innych aspektów. W tym też również jesteśmy w tym stowarzyszeniu. To jest też taki krok w stronę tego biznesu przyszłości.
No właśnie, brzmi jak prawie XXI wiek, ale już tak naprawdę realnie. Panie marszałku, jest jeszcze jedna kwestia, bo nie tylko Kraków, ale właściwie całe województwo małopolskie. To jest region niezwykle bogaty i kulturowo, i turystycznie. Czy ma to duże znaczenie, jeśli chodzi o przyciąganie kapitału nowych firm, czy nie?
Ma to znaczenie. Ma to znaczenie takie, że Małopolska ma wiele do zaoferowania. Pod względem tego, co oferuje. Jest tym miejscem, gdzie rzeczywiście historycznie dysponujemy tymi zabytkami, dysponujemy środowiskiem, które jest zdrowe i atrakcyjne. Myślę tu o tym środowisku naturalnym, ale także przecież w Krakowie odbywa się bardzo wiele wydarzeń na światowym poziomie, jeśli chodzi o kulturę, imprez sportowych. Tu po prostu życie jest bardzo interesujące i warte tego, żeby się tu zatrzymać. Odrębną kwestią jest przygotowywanie tych wszystkich możliwych lokalizacji dla podjęcia się biznesu i wspierania powstawania relacji partnerskich. Nauka, biznes, administracja. To jest takie zadanie, które wzięliśmy na siebie jako zarząd województwa i je realizujemy dość skutecznie, ponieważ poprzez spółki, jak chociażby Krakowski Park Technologiczny, czy Małopolska Agencja Rozwoju Regionalnego, czy Centrum Inicjatyw Biznesowych, wspieramy wszystko, co się pojawia. Z jednej strony wspieramy wszystkie możliwości eksportu usług i produktów małopolskich firm, ale z drugiej strony także otwieramy się na propozycje z lokalizacji w Małopolsce czy w Krakowie wszystkich przedsięwzięć z innych tutaj krajów, innych firm, nie tylko tych dużych koncernów, ale także małych firm.
Brzmi wspaniale. Panie marszałku, jeszcze ostatnie pytanie, krótkie na koniec. Jakie są pana oczekiwania co do dzisiejszej uroczystości kongresu, tych dwóch dni debat?
Moje oczekiwania są, że kongres jako pewna możliwość spotkania spełni swoją rolę, że tutaj nawiązane zostaną relacje partnerskie pomiędzy naukowcami, pomiędzy przedsiębiorcami, że pojawią się zachęty dla realizacji wielu wynalazków i patentów i pomysłów, których w Małopolsce też nie brakuje. Bardzo dużo tutaj mamy zarejestrowanych i uzyskanych wniosków patentowych. To jest też efekt działalności tej naukowej, o której tutaj wspominałem, i tych centrów B+R. Chciałbym, żeby po tej już kongresie był ten krok następny, ten efekt, czyli nasze uczelnie, nasze ośrodki badawczo-rozwojowe znalazły partnerów biznesowych dla realizacji tych wszystkich inicjatyw, które w tej chwili są w jakiejś fazie opracowania, są pomysłami, a które mają swoich takich kreatorów, twórców. Trzeba uwierzyć, że my możemy. W wielu kwestiach Polacy naprawdę potrafią zaskakiwać i jeśli tutaj stworzymy te relacje biznesowe i stworzymy klimat, to jesteśmy w stanie rozwijać mikro, małe i średnie przedsiębiorstwa, ale także wchodzić w bardzo duże rozwiązania koncernów globalnych właśnie tu, w Polsce, ale w Małopolsce przede wszystkim.
Myślę, że jest to jak najbardziej realne, to tylko zależy od nas samych tutaj na tych dwóch dniach. Na pewno wiele okazji do tego będzie. Ja panu dziękuję bardzo za ten optymistyczny koniec w tych troszeczkę takich niepewnych czasach.
Dziękuję bardzo.
Ważne, że są tutaj takie głosy jak właśnie pana, które mówią, że nieważne co dziś, ważne co jutro, a jutro może być pięknie.
Z niepewnych czasów można wyjść silniejszym i mocniejszym w te czasy, gdy przyjdzie już hossa.
No właśnie. Mam nadzieję, że tak będzie. Wicemarszałek województwa małopolskiego, pan Józef Gawron.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję, panie marszałku, dziękuję państwu.
Dziękuję bardzo.